Dzisiaj trochę o lęku, no bo kto nie ma w sobie lęku? Pewnie są takie jednostki, ale myślę, że większość z nas jakiś lęk hoduje i, i jest on zwykle mocno upierdliwy, bo wybija. Można mieć lęków wiele w różnych materiach, czy to w związku z kwestią materialną, finansową, czy w związku z relacjami, czy w związku ze zdrowiem. Tak naprawdę z wieloma, wieloma rzeczami ten lęk można mieć, on może mieć różne objawy, różne natężenie, wiadomo. Ja, ponieważ lęków przez całe życie nahodowałam sobie całkiem sporo, więc mogę uznać, że jestem w tym specjalistką. Śmieję się oczywiście, ale mm, faktycznie udało mi się znaleźć sposób, który u mnie przynosi całkiem fajne efekty. I zaraz się chcę podzielić tym z wami. Pomiędzy tam różnymi wypowiedziami w filmach opowiadałam, myślę, że po części o tym, ale myślę, że nie zaszkodzi jeszcze raz. Ja aktualnie jestem w lęku dotyczącym takiej najgłębszej warstwy mnie, bo przez lęki dotyczące materii gdzieś tam się przewaliłam. One też u mnie nie były jakoś bardzo silne, więc też powodowało to to, że ta kwestia mm, obfitości finansowej w ten bądź w inny sposób się u mnie jakoś wydarzała tak, że dawała mi funkcjonować. Może tak, były trudne momenty i było tak, że faktycznie kasy nie było i były długi, i były przeróżne historie, ale ja tam nie miałam w sobie takiego deficytu, że przez to umrę, przepadnę i w ogóle skończę gdzieś bardzo źle. Tamten lęk po prostu we mnie nie był, nie, nie był mocny. Był lęk dotyczący zdrowia, bardzo silny, bo ze zdrowiem dużo walczyłam i dużo było z nim problemów, więc jakby on ze mną był latami i tam już było trudniej. Tam było tak, że im bardziej próbowałam coś z tym zrobić, tym mniej to przynosiło efektów. <clears throat> Im bardziej wydawało mi się, że już jestem na prostej, że już będzie dobrze, tym za chwilę był mocniejszy upadek i tak dalej. I ten lęk taki zdrowotny, no był i on nadal gdzieś jest. To nie jest tak, że ja go nie mam i nie posiadam. On jest, natomiast on jest w jakiś sposób już na takiej płaszczyźnie, mam wrażenie, że umiem go brać i z nim być i mm, nie robić, o Jezu, o Jezu, dobra, to trzeba teraz szybko uciekać, bo po prostu lęk przyszedł i, i coś się dzieje i w ogóle, i w ogóle. Jakby bardziej jestem w tym już połączona.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Natomiast no, ciało mi to też manifestuje, czyli jak teraz dzieje się coś z ciałem, to umiem z nim już na spokojniej trochę pogadać, nie od razu w panikę wpadać, tylko ono mówi, ono się komunikuje, pokazuje, że coś tu nie gra, coś ci przeszkadza w życiu, coś potrzebujesz zmienić, więc z tym ciałem też ta komunikacja wtedy jest prostsza, jeżeli widzisz, że okej, no powoduje to lęk, tak, ale daje ci też jakąś informację, daje ci też jakiś rodzaj mm, zmienienia czegoś w życiu, albo chociażby bliższego poczucia siebie samego. I zwykle się to jakoś tam rozwiązuje. Natomiast jakby lęk, którego teraz dotykam, jest lękiem takim najgłębszym, który przez wiele lat skutecznie był usuwany w ogóle tak, żeby go nawet nie dotykać, nie? Żeby on w ogóle się nawet nie pojawiał. Chodzi o relacje i o związki i o poczucie wejścia w relacji i nie daj bądź zostania odrzuconą, zostawioną i tak dalej. No i to jest lęk, który u mnie mocno jest istotny. Nie dopuszczałam do tego jakby kontaktu z tym lękiem, wypierałam go może, trochę go jakby sabotowałam w ogóle taką możliwość, żeby tam wejść w to, bo, no bo był za duży, więc nawet jeśli pojawiały się relacje, to bardzo szybko i skutecznie wprowadzałam te relacje w taką historyjkę, żeby się szybko kończyły albo były totalnie nieudane, tak żebym nie miała w ogóle poczucia, że ten ktoś może faktycznie być ze mną stabilnie i długo i na stałe. I jak zwykle kończyło się to tak, że ci partnerzy odchodzili. Udowadniałam sobie wtedy swój program oczywiście, że aha, no jestem niechciana, jestem męcząca, jestem zbyt intensywna i taka siaka i owaka, no i nikt tego nie wytrzyma i na pewno po prostu zostanę odrzucona, więc już na samym wejściu tego związku robiłam sobie akcję pod tytułem, że no to się na pewno nie uda. Teraz aktualnie doświadczam związku, który jest z mojego życia najbardziej partnerskim związkiem, najbardziej świadomym dla mnie związkiem i jest możliwość dużej komunikacji z moim partnerem, więc jakby jest to zupełnie inne, ale lęk się wybija. Oczywiście, że się wybija. Momentalnie, w, kiedy on się pojawia, czyli że on pewnie ucieknie, on pewnie mnie zostawi. Tym bardziej jakby sytuacja się oczywiście nakręca, napina. Sporo rzeczy oczywiście wtedy dorysowywuję, dopisuję, wyobrażam sobie więcej niż faktycznie może jest. I czy to logicznie rozumiem, czy to mam świadomość, że to się dzieje, czy uzmysławiam sobie, że to jest ten i ten mechanizm, to tak naprawdę niczego nie zmienia, bo i tak to się dzieje, i tak to się dzieje. Te mechanizmy są głębiej niż racjonalny umysł, bo to często jak rozmawiam z ludźmi, to pada właśnie, no tak, no ale to wszystko przecież wiem, a to się nadal dzieje. No właśnie dlatego się to tak dzieje, że To są części, które są głębiej, to jest podświadomość, to jest ta dziecięca nasza część, która gdzieś tam poczuła się skrzywdzona właśnie, na przykład tak jak tu odrzucona i ona, czy ją zapewnisz, czy nie zapewnisz, czy pokażesz, czy nie pokażesz, to ona tak naprawdę nie może za bardzo w to uwierzyć, dopóki sama ze sobą się w tym nie odnajdzie. No i wiele lat, myślę, próbowałam sobie sama odnaleźć w sobie poczucie mm, istotności, yy, wartościowości, czyli w sensie takiej, że zasługuję na to, żeby być kochana i tak dalej, i tak dalej. Długa praca jakby to była. Natomiast okazuje się, że mimo wszystko, mimo że wiele perspektyw tego życia jakby w kwestii właśnie na pewno zbudowania jakiejś miłości własnej większej i akceptacji samej siebie i pogodzenia się ze sobą i wzięcia tego, że jestem taka, z taką strukturą, zachowaniem, z moimi działaniami, z neurotycznością, z jakimiś tam moimi schizami, które posiadam. Wzięłam to, że to jest w jakiś sposób moje okej, że nie, nie chcę tego, nie muszę tego modyfikować, że nawet ja to lubię i to kocham, ja sama w sobie, ale już przy drugiej osobie wybija, że jednak no to nie do końca tak jest prosto, łatwo i przyjemnie. No i pojawia się. Oczywiście, jeżeli pojawia się ten lęk, to najczęściej będzie się działo tak, że jeszcze bardziej zadzieją się takie sytuacje, które jeszcze bardziej podbiją ten lęk. Czyli na przykład okaże się, że właśnie ten partner ma jeszcze jakąś taką sytuację, która będzie jeszcze bardziej pokazywała ten mój program odrzucenia i tak dalej. Albo będzie w jakiejś kwestii wycofany, albo nie będzie chciał na ten temat rozmawiać, nie będzie chciał zapewniać, nie będzie chciał dawać tego poczucia i tak dalej. No i wiedza wiedzą, tak, że jakby wiemy, że to niekoniecznie o to chodzi, żeby ktoś zapewniał. Uff, komary mnie wykończą tu. Nie chcemy, żeby na poziom zrozumienia tematu wiemy, że nie o to chodzi, żeby ten ktoś dawał oświadczenia, czy to słowne, czy czynowe. Równocześnie gdzieś tam tego potrzebujemy, czujemy, że to może by coś zmieniło, wiemy, że pewnie nic by nie zmieniło, bo i tak jeśli mamy w sobie ten lęk, to on i tak będzie, i tak będzie i cała praca jakby należy do nas. No i tutaj się roz, rozwlekłam i teraz dopiero Wam powiem, co ja z tym robię. Ja robię to tak. Pojawia się lęk. Okej, czuję się odrzucona. Okej, czuję się zaniedbana, niechciana. Pewnie ucieknie zaraz. Mhm, widzę, dobra, fajnie, widzę, że to jest coś, co często się działo, więc okej, mam prawo się tego bać, daję sobie łagodność. Masz prawo się tego bać, bo to się działo w twoim życiu. Daję sobie ukojenie takie, że nie mówię, kurde, czemu to robisz, tylko raczej bardziej idę w tą stronę, że sama się przytulam, tak? Mówię, no tak, no okej, no było, fajnie.
I następnie, wiedząc, że czy tak będzie, czy nie będzie, nie mam na to wpływu. Im bardziej się tego będę bać, im bardziej będę to przewidywać, wybiegać w przód, tym prędzej to się może wydarzyć. Więc uzmysławiam sobie, że okej, nie mam nad tym kontroli żadnej. Czy chcę mieć człowieka koło mnie, który z jak, jeżeli odejdzie z jakiegoś powodu, to trzymać go na siłę? No nie, absolutnie nie. Więc no takie bazy podstawowe, które gdzieś tam w umyśle muszą się przewinąć, nie? Że jakby co ma się wydarzyć, to się wydarzy i jeśli on odejdzie z jakiegokolwiek swojego powodu, to jest wolnym człowiekiem i chcę, żeby był wolnym człowiekiem, więc to jest jego decyzja, jego wybór, jego dążenia, jego chęci doświadczenia życia. Ja jestem ja i <clears throat> mogę zrobić porządek tylko i wyłącznie ze sobą i skonfrontować się ze swoim lękiem. I tak jak się z tym lękiem próbuję dogadać, to pozwalam mu się najpierw wydobyć pod tytułem wyobrażam sobie historię najgorszą z możliwych dotyczącą tej sytuacji. Czyli zostawia mnie, jestem, wpadam w totalną depresję, nie radzę sobie w ogóle, no świat mi się wali, katastrofa. Yy, czuję, że już nie otworzę nigdy więcej swojego serca, bo przecież zaufałam, znowu się to stało i znowu, i znowu jestem ofiarą, wejdę sobie w cały cykl takiego udowodnienia sobie, jaka to ja jestem biedna i w ogóle. Po czym może się zdarzyć kilka innych historii, tak, że naprawdę tego nie dźwignę, że naprawdę sobie z tym nie poradzę, czyli cała najgorsza wersja wydarzeń i odczuwam ją, jakby ona się faktycznie wydarzała, czyli tak jakby trochę na opak robię, nie że uciekam od tego tematu, tylko go sobie faktycznie wyobrażam i dopiero tam zaczynam jakoś próbować sobie też wyobrazić, no okej, czy aby na pewno tak będzie, bo nie wiem tego, bo może będzie zupełnie inaczej, może poczuję to już w tym momencie zupełnie inaczej, może będę spokojniejsza, może będę, może poradzę sobie z tym w inny sposób, a nawet jeżeli będzie ta depresja, nawet jeżeli będzie ten rozpad emocjonalny i nieporadzenie sobie, i skrzywdzenie, i wszystko, wszystko co najgorsze, no to też będzie kolejna droga, to będzie też kolejny jakiś y, dla mnie dalszy etap czegoś, odkrywania siebie, bycia ze sobą, zaufania do przestrzeni i tego typu bajery. I robi się wtedy we mnie, mi to daje bardzo dużo, jakby pojawia się odpuszczenie, że właśnie nie muszę nic robić, bo zupełnie nic nie muszę robić. Mogę być na bieżąco w odczuwaniu tego, co przychodzi, w poczuciu, że czuję się zagubiona, że się niepokoję o różne sytuacje, że mm, może być różnie i mam prawo na ten lęk. Nie zbijam go, że nie, nie bój się, bo to nieistotne, tylko pozwalam mu być. Daję sobie sama wtedy jakiś rodzaj takiego zrozumienia dla siebie, że to naturalne, że się tego boję. Po czym wchodzę w to, że Jakkolwiek ta historyjka się wydarzy, to mogę wzbudzić do niej jakąś ciekawość. Mogę puścić właściwie. Jak już sobie wyobraziła, wyobraziłam tą najgorszą wersję wydarzeń, którą już tak naprawdę przeżyłam kilka razy w życiu ładnych, więc jakby też być może ona w ogóle już nie będzie taka, jak ja podejrzewam. Może już tyle razy została zrobiona w środku, że może będzie inna tym razem, może da nową perspektywę, a może za rogiem czeka coś zupełnie jeszcze innego, na co w ogóle jest, będzie przestrzeń dopiero wtedy. Jakby tych możliwości jest bardzo dużo. I przestaje się wtedy rękoma i nogami człowiek, wydaje mi się, trzymać tej wersji, która wydaje nam się, że musi zostać. I koniec, kropka, musi zostać. Duży jakby wtedy jest taki przełom w spokoju wewnętrznym, w takim poczuciu, że no okej, w porządku, niech się tam <laughs> dzieje. Także taki sposób mam, to można zrobić z każdą historyjką, <laughs> czy to z pracą właśnie, która no jest jakaś, że może mnie wyrzucą, może coś, może coś wyobrazić sobie wtedy właśnie historię, najgorszą wersję wydarzeń, tracę pieniądze, tracę pracę, tracę wszystko, dom po prostu muszę sprzedać, idę pod most, no bo nie mam pieniędzy, nie mam za co dzieci wykarmić. I ja wiem, że to w tym momencie można było powiedzieć, a co ty tam wiesz, ty mówisz sobie tylko o rozstaniu czy o jakimś poczuciu odrzucenia, a ja tu mam dzieci na wychowaniu, wiem, to jest bardzo częsty argument, ale myślę, że jeżeli ktoś szerzej na to spojrzy z perspektywy, to tak naprawdę każda historia to jest tylko historyjka i tak naprawdę to życie to pewnie jest jedna wielka iluzja, nie? I to się tak naprawdę może nawet nie dzieje, a my tak bardzo jesteśmy zakleszczeni w tym wszystkim. No dobra, ja chyba muszę stąd uciec, bo mnie po prostu zajedzą tu na śmierć. Także popróbujcie, pokombinujcie, zobaczcie, może czy coś się uda z tego zrobić, dajcie znać, czy to skuteczne u Was, czy nieskuteczne, czy to ma sens, czy nie ma sensu. No to ściskam.